Tędy możemy wrócić do obozu. Pomogę z tymi pnączami. Teraz wsuń ostrza w świecące pnącza i podpal je.
Twój brat zdawał się gotowy na twój powrót.
No, jestem pewna, że marzy tylko o tym, żeby wszystko było tak jak dawniej. Znowu zrzuciłby ciężar przywództwa na mnie.
Uwaga! Atak z tyłu! Z lewej, Kratosie!
Pozdrowienia dla Odyna.
Skutecznie wykorzystujesz swój gniew.
Wiesz, kiedy nie ma się tego, co się lubi. Wcale nie jest tak, że ja chcę być zła na Frejra. To mój brat. Był dla mnie najważniejszą osobą na świecie. Przez połowę życia. Trafiony, zamrożony. Zajmijmy się resztą.
Doskonale. Uważaj, to ogniki. Potężne manifestacje runicznej magii. Czy to miejsce może być jeszcze moim domem? Po wszystkim, co się stało? Chwila. Skoli Hati są w Vanaheimie?
Giganci odebrali je Odynowi i sprowadzili tutaj.
I patrz. Światło budzi śpiące korzenie. Widzisz, jak wyciągają się do słońca? Piękne, prawda? Miła odmiana od pokrywy midgardzkiego śniegu, do której przywykłam. Migracja na wschód. Dokładnie tak, jak zapamiętałam. Przynajmniej cały świat nie padł ofiarą drapieżników i najeźdźców. Wygląda na to, że jest tu jeszcze o co walczyć i czego bronić. Nawet po tak wielu zniszczeniach. Może podobnie jest też z Freyrem. Nie dasz rady nic im zrobić, dopóki nie zniszczysz matki. To takie duże, bulwiaste coś. Na pewno poznasz.
Ich tarcze nie powstrzymają moich strzał! Teraz są bezbronni! Alfa! Wrogowie! Z lewej! Wrogowie po lewej! Uwaga! Atak z tyłu! Wrogowie! Z lewej! Bez ciebie sobie nie po... Za tobą, Kratosie! Atak za tobą!
Wrogowie po lewej! Za tobą, Kratosie!
Tyle się zdarzyło, odkąd widziałam Frejra. Nie wiem, od czego zacząć.
A czego od niego chcesz?
Na początek przeprosin. Naprawdę chcę mu wybaczyć. I chciałabym, żeby się zmienił. Tylko on mi został. Przeprosiłeś kiedyś Deimosa?
Trudno prosić o przebaczenie, jeśli czujesz się go niegodna.
Jak przejdziemy dalej? Dzięki strzałom pieczęci ogień powinien dosięgnąć zarośli po drugiej stronie rzeki.
Przebaczenie ma wielką moc, nawet kiedy ktoś nie jest go godny. Nauczyła mnie tego moja żona, Fej.
No cóż, ciesz się, że miałeś kogoś, kogo ciepło wspominasz.
Likarmer Betrias Gardason. Riki feta erro.
Wrogowie z lewej! Za tarczą! Uwaga za tobą!
Twoje ataki go nie ranią! Twoje ataki go nie ranią!
Mój były małżonek nauczył mnie tylko tego, że mrok, który może ogarnąć duszę, nie ma żadnych granic. Skłonił mnie do małżeństwa w zamian za oszczędzenie mojego domu, który i tak sobie wziął. Rozpędził moich wyznawców na cztery wiatry. Może już czas powiedzieć nie. Może już czas wypełnić przepowiednie Groły.
Nie pragnę wojny, Frejo.
Wojna to potworność, Kratosie. Ale istnieją rzeczy jeszcze gorsze. Wiesz, jeśli Atreus pogna ku Ragnarokowi, możesz go nie powstrzymać.
Dam radę.
A jeśli nie?
Zadbałem, by umiał przetrwać samemu, jeśli będzie musiał.
Uważaj na rośliny. Mnie lubią, ale obcych już nie bardzo.
Zauważyłem.
Lepiej będzie, jeśli to zostawię.
To co masz dalej w planach, jeśli nie wielką wojnę?
Nie wiem, ale życie Atreusa jest najważniejsze.
Radzę pospieszyć się z decyzją, albo ktoś może zdecydować za ciebie.
Gotowa?
Bardziej nie będę.
Nat, to naprawdę ty. W końcu do nas wróciłaś.
Tak.
Ach, uczcijmy to. Odzyskasz tron i królestwo. Ty i ja kontra świat, tak? Jak za starych czasów.
Ja nie zostanę.
Nie rozumiem. Jesteś tu. Może razem zdołamy odzyskać to, co nasze.
Dopiero odzyskałam to, co moje. Przede mną dużo pracy.
Ale widziałaś, co zostało ze świata, tak? Naprawdę tak mało dla ciebie znaczymy?
Kwestionujesz moją lojalność? To Vanaheim odwrócił się ode mnie.
Ach, widzę, że nie umiesz zapomnieć tej starej urazy.
Moim zadaniem było ratowanie tylu osób, ile się dało. To był mój obowiązek. Ty nie traktowałeś go poważnie i z tego, co widzę, nadal nie traktujesz.
Myślisz, że to dla mnie zabawa?
Tak.
Przez tego maniaka, którego zwałaś mężem, straciliśmy wszystko. Rodzina tego szaleńca potraktowała mnie ogniem. Jak twoim zdaniem miałem zareagować?
Jak mój brat! Jak ten chłopak, który zawsze stał za mną murem i którego ja wspierałam, nawet gdy dokonywał samolubnych wyborów.
Myślałam, że mnie odnajdziesz. Że choćbyś był zły czy smutny, nigdy mnie nie opuścisz w najtrudniejszej chwili.
Frejo, proszę, ja myślałem, że nie żyjesz. I że te straszne słowa będą ostatnimi, które do ciebie powiedziałem. Masz pojęcie, jak to jest? Wiedzieć, że twój egoizm zranił kogoś, na kim najbardziej ci zależało? Opuścić cię? O, Frejo. Ja rozpaczałem. Tak bardzo tęskniłem.
Ja też, Ingvi. Ale nie zwiążę losu z innym światem, kiedy w końcu odzyskałam wolność. Prześlę ci pomoc. I wrócę do ciebie. Obiecuję.
To już od dawna nie jest twój dom, nie? Rób, co musisz.
Dobra, dobra, wystarczy już. Nie macie nic lepszego do roboty niż gapić się na rodzinne pojednania. No chodźcie już. Nie ty! Mam z wami kilka tematów do obgadania. Po pierwsze, zabierzcie wasz gadający łeb. Po drugie, wyczuwam magię pieczęci na twoim łuku. Chętnie pożyczę sobie ten pomysł. W zamian ogarnę ci małe dźwiękowe czary-mary. Co ty na to?
Niech będzie.
Po trzecie, jeżeli nie zamierzacie tu zostać, nie zaszkodzi wspomnieć, że Sindri i ja prowadzimy noclegownię dla bezrobotnych bogów. Jak już porządnie odmrozicie sobie tyłki w Midgardzie, wróćcie i zajrzyjcie do waszego starego kumpla Tyra.
To bardzo miłe, Brok. Może tak właśnie zrobię.
No, to tyle. Zobaczymy się w domu. Chyba że mam wam coś jeszcze naprawić.
No, bracie, porozmawiamy z sojusznikami, czy wyruszamy?
Myślisz, że ten dryblas, z którym podróżujesz, mógłby mi w czymś pomóc?
Może. Czasami bywa w nastroju do pomocy. Ostrz go regularnie, a na pewno nie zginiesz.
Mam pytanie. Dlaczego pan się mojego brata?
Kiedy mnie znalazł, byłem w rozsypce. Prawda, której poświęcił Lord Freyr poskładał w całość to, co ze mnie zostało. Znów miałem w co wierzyć.
Pan zmniejsza.
Ocalił mnie. Dał mi rodzinę, cel i z radością umrę za jedno i drugie.
Dobrze, życie ma.
Powiedz tylko słowo.
Opowiedz o psinie z obozu.
Lord Freyr znalazł ją ledwo żywą w dżungli. Prawdopodobnie uciekła z hodowli Blood Hundru na północy. Wszyscy mówiliśmy mu, że nie da się jej odratować, ale on się nie poddał. Doszła do siebie i została z nami.
Jest taka śliczna.
Ma takie serce. Widzi w tobie dobro nawet, kiedy ty go nie widzisz.
A pani Freja? Czego ci potrzeba? Jasne, wezmę twoje graty. No dawaj mi to wreszcie.
To ich nieźle zmasakruje. Zwrotów nie przyjmujemy.
Hej! Świetnie, że się udało, o cokolwiek tam chodziło. Nadal nie jestem pewien, czy rozumiem, co tobą kieruje, ale dopóki jesteś po jej stronie, ja jestem po twojej.
Zapytamy go?
To niegrzeczne.
Niegrzecznie jest prosić o pomoc?
Bygwirze, mój drogi,
Skup się na pracy.
Splot masz za luźny. Pamiętam, gdzie można znaleźć bramę. Chodź za mną.
Odkąd wykonaliście misję, jakoś się dogadujecie. Czyżby ten wasz sojusz miał jednak potrwać trochę dłużej?
Zdaje się, że mamy wspólnego wroga. Kratosie, nie zgadzasz się, że Ragnarok jest nieunikniony, ale dobrze wiesz, że Odyn stanowi zagrożenie. Cokolwiek się wydarzy, naszą jedyną szansą na przetrwanie jest współpraca. Nieprawdaż?
Tak.
A co do propozycji Broka? Wyobrażasz sobie życie pod jednym dachem z dawnymi wrogami? Nie korciłoby cię, żeby wywrzeć straszną zemstę?
Nie na was. Jednym ani drugim. Obiecuję.